I żeby nie było, nie zbieram kobla nie tylko w celach prezentacyjnych, bo radzę wam też nie zbierać kobla. I tak mam trochę zapchaną kieszeń. 3, 4, 5, 6 i pół staka niemal. Nie. Raz, dwa, trzy, nie. Dobrze. 6,5 staka niemal. I kopię dalej. Jeszcze bardziej będę miał zapchaną kieszeń tym koblem. No cóż, poradzę. Kopanie diamentów wymaga poświęceń. Nudy, nudy. Diamenty nie chcą przybywać. Aż ma się ochotę ten fragment, kiedy ja tych diamentów szukam, przyspieszyć albo wyciąć. No cóż, ale ja nie mam nic do ukrycia przed wami, dlatego nic nie będę wycinał. Jeśli chcecie, to sobie przewiniecie. Albo zobaczycie podgląd na YouTubie te małe ikonki, czy znalazłem te diamenty, czy nie znalazłem. Ho, ho. No co mogę poradzić? Już trzeci kilof w połowie wykończony. I jeszcze ani śladu diamentu. Na pewno gdzieś tu są diamenty. Co z tego, że ocean? Wszędzie są diamenty. Może na przykład pod wysokimi wzgórzami trochę mniej. O, exp, exp, exp. Może pod wysokimi wzgórzami jest trochę więcej diamentów. No ale to nie znaczy, że pod oceanem nie ma diamentów. Zaraz znajdziemy diamenty. Choćby gdzieś pod oceanem, choćby... No nie, no może nie. Może nie w lesie, ale znajdziemy diamenty pod oceanem. Chyba że wyjdziemy spod oceanu. Już jestem w rzece. Kończy mi się trzeci kilof i diamentów nie ma. Na szczęście mam trochę żelaza w zanadrzu. Jeszcze nigdy chyba nie szukałem tak długo tych diamentów. Chociaż szczerze przyznam, że raz szukałem z kolegą i też trochę długo to schodziło. No ale w końcu znaleźliśmy. Znowu żelazo. Kopię, kopię, dokopać się nie mogę. Ostatnia pochodnia. Ostatnie kawałki mojego kilofa. Jego żywot dobiegnie końca za niedługo. Za niedługo jego żywot dobiegnie końca. Chlip.
Kopię, kopię, dokopać się nie mogę. Gdzie ja w ogóle jestem? Jestem pod polami jakimiś. Może ciekawe te pola, nawet tylko, że... No i kilof mi się skończył, trzeba robić następny. Patyczków dużo sobie zrobię. Na pochodnie. Chociaż bądźmy dobrej myśli, żeby szybko się znalazły te diamenty. Oba kilofy sobie zrobię, bo naprawdę żelaza mi nie szkoda. O, hop, hyp. O, węgla nawet tyle nie mam. Miło. No i idziemy dalej po te diamenty, zaraz je znajdziemy. Nie niecierpliwcie się tak na ściany, ale nie zawsze się znajdzie kopalnię. Powiem tak, jeśli macie jakąś kopalnię bardzo nisko, no to przeszukajcie ją, a szczególnie opuszczone kopalnie, bo opuszczone kopalnie potrafią być naprawdę bardzo duże, ale nie zarażajcie się do tej metody, bo naprawdę, ale naprawdę, ona jest bardzo dobra, bardzo skuteczna, tylko coś diamenty się do mnie odwróciły. Powiem jedno. Może jednak powinienem szukać diamentów pod wysokimi wzgórzami. Może jednak. A gdzie jestem? Nadal pod polami. Byłem pod oceanem, byłem pod rzeką, byłem pod polami. No i diamentów nie ma ani pod oceanem, ani pod rzeką, ani pod polami. Może wy znajdziecie pod rzeką, oceanem lub pod polami diamenty, ale do mnie się uśmiechnąć nie chcą. Chyba że Judaszowo przyjęły teksturkę redstone'a i się ze mnie teraz śmieją, że ja ich nie kopię. A to by było już chamskie. Dobra. Nie niecierpliwię się, bo wiem, że one są gdzieś w pobliżu. Muszą gdzieś tu być. Muszą być i na mnie czekać. One tu są. One tu są od tego. Nie zniechęcajmy się, bo jeśli idziemy po diamenty, to nie wrócimy bez diamentów. Takie to waleczne, że po prostu mamy rozkaz z góry czy nie z góry, nieważne, ale rozkaz to rozkaz i musi być spełniony. I ja sobie zadałem rozkaz, że o, węgiel, no że szukamy diamentów. Węgiel niby też diament, tylko że taki lipny. My szukamy nielipnych diamentów, hehe. Postawiłem pochodnie na węglu, ale jestem marnotrawny. A wykopię trochę, bo przydałoby się trochę więcej pochodni. A może nie. Hop, hyc. Dobra, koniec. Koniec tego dobrego. Jeden patyczek na szczęście. Hop, hyc. Ech. Kopię, kopię, dokopać się nie mogę. Ziemia, ziemia wszędzie. A diamentów jak nie było, tak nie ma. Spokojnie, zaraz będą i diamenty. Jestem nadal pod polami. No cóż, daleko nie zaszedłem. Jednak trochę zaszedłem.
No ale co mogę powiedzieć? Jest jedzenie, jest drewno, żelaza nie ma, ale zawsze... Nie no, niby 8 niewytopionego jest, zawsze można wytopić. Piecyk można zrobić z tego wszystkiego, co tu jest. Czyli z kobla oczywiście. No ale na przykład nie posłucham sobie muzyki, bo nie mam diamenta. No i płyty też nie mam, ale to mniejsza o to. No i kopię, kopię, dokopać się nie mogę. Prędzej trafię na szmaragdy niż na te diamenty, kurcze. Chociaż nie, na szmaragdy raczej nie. Bo akurat to, że wejdę na szmaragdy, to wątpliwe. A może ja przeoczyłem diamenty i się ze mnie śmieją, bo może były takie czerwone jak redstone. Nie, raczej nie. Notch aż tak by mi nie zrobił. Chociaż Notch odszedł od projektu i raczej Jeb by mi tak nie zrobił. No ale co mogę... Kolejne czerwone diamenty. Diamenty głupców. O, idę po diamenty głupców. Wyglądają jak nie diamenty, ale to diamenty. O, jednak nie, to redstone. Wszędzie pełno redstone'a, żelaza, kamienia. O, żelaza, proszę. Kamienia to nie wątpię. Węgla pełno, a diamentów? O, proszę bardzo, metoda działa. Dowód rzeczowy. Czwarty kilof są diamenty. No i tutaj takie małe obadanie terenu, czy diamenty nie wpadną do lawy. Polega to, o ho, ho, wysoki słup diamentów. Polega to na obkopaniu diamentów, czego zazwyczaj nie robię, ale w celach bezpieczeństwa dla filmu to zrobię. Bo co mi szkodzi? Czy diamenty nie wpadną? O, dużo diamentów. Wpadną czy nie wpadną do lawy? Sprawdzimy sobie. O, żeby mi się nic nie zespawniło. Postawimy sobie pochodynkę. I za kadencji oto tego... O, kolejny diament. Oto tego kilofa. Tego mogę już wykopać, ten jest bezpieczny. Jeden diament. Drugi diament. O, tutaj ważna jeszcze ta ścianka jest. Już się kończy kadencja tego kilofa, niech zdąży chociaż wykopać te diamenty. Trzeci diament, czwarty diament, piąty diament, szósty diament, siódmy diament. I co by tu dużo nie mówić, podam taką informację, że najwięcej diamentów w kupie to 8. Czyli właśnie te 8 diamentów, które zabrałem. I taka anegdotka, mam 8 diamentów, 8 żelaza i 8 złota, czego nie planowałem, ale mam szczęście. I jeszcze taka mała informacja, że bodajże gdzieś w Chinach czy coś takiego, ósemka jest liczbą szczęśliwą, więc można powiedzieć, że jestem szczęściarzem. Teraz bym te diamenty spożytkował w sposób marnotrawny, ale nawet tego mi się nie chce. No cóż, jeszcze na koniec odcinka pójdę na powierzchnię, żeby pokazać, jak daleką drogę przebyłem w poszukiwaniu diamentów. Jeśli wam się nie chce patrzeć, możecie sobie przewinąć, jak już będę na powierzchni.
Aha. To już blisko. Nie musicie przewijać. Możecie patrzeć i się nudzić. No. A, to tam gdzie żelazo kopałem. No tak. No to patrzcie i się nudźcie, albo sobie przewińcie ostatecznie. O, idę, idę. O, tu była lawa. O, to już jesteśmy blisko wyjścia. I oto schody głodu. Nazwałem to schodami głodu, gdyż... O, ho, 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 złoto schowam. Albo nie, wyjmę złoto, wyjmę lapis i się pochwalę moim... O, redstone. Moimi zdobyczami się pochwalę. Żelazo. Złoto, żelazo, złoto, redstone, lapis, diamenty. No to jak już wyjdę na powierzchnię, to podsumuję tę wyprawę. Czekajcie, mam tu żelazo przecież i węgiel. Dwa węgla, ale fajnie. A ten kilof nadal żyje. No. Lepiej mieć kilof niż nie mieć. O, i tutaj należy uważać, zjem sobie mięsko i idziemy już z mieczykiem. Czemu nie zrobiłem sobie lepszego mieczyka? Czy jest dzień, czy jest noc? Takie i inne... Noc. Takie i inne pytania mogłem sobie zadawać. Uhuhuhuhu. Dobra, na powierzchnię nie wyjdę, ale za to będę mógł się tutaj zaryglować deską, he. Bo czemu nie? Deską się zaryglowałem. I kończymy ten Skończył mi się kilof, znalazłem żelazo. Ale blisko było żelaza. No, to kończymy ten odcinek drobnym podsumowaniem. Zdobyłem 8 żelaza, mogłem zdobyć dużo więcej. 8 złota, więcej nie mogłem akurat z tej wyprawy. 36 redstone'a. No, mogłem zdobyć dużo więcej, gdybym zbierał wszystkie te redstone'y, no ale by mi trochę pozapychał kieszeń. 27 lapisu lazuli, to miałem wielkie szczęście, bo to jeszcze nie na poziomie 8, tylko wyżej. 8 diamentów. Czemu służył ten film? Instruktażowy, że tak ujmę. Jeszcze 4 wytopione żelaza, które wcześniej sobie wytopiłem. No. Węgla nie zbierałem, ale mam 2. Z piecyka. Haha. I mięsko z krowy. Fajnie, wszystko pięknie, ładnie. Bardzo zapchała mi kieszeń ta wyprawa. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. 10 i ćwierć staka kamienia. No i teraz zombie jeszcze chcą na mnie polować, dlatego... Fajny mam tył głowy. Dlatego tym akcentem kończymy.